Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie zagramy sobie Bloons TD 6. Będziemy się mierzyć z Lyczem. Jest to boss, mój pierwszy boss, jakiego bym chciał pokonać. Więc jeśli takie filmiki wam się podobają, możecie zostawić lajka pod tym filmem, subskrypcję na kanale, żeby nic was nie minęło, oraz jakiś komentarz. Jeśli chodzi o tego bossa, przeszedłem sobie już dwa tiery, tak żeby sprawdzić, czy ogólnie daje jako tako radę. Nie wiadomo, nie mam odblokowanych wszystkich małpek, nie mam Monkey Knowledge, więc może być to problematyczne. Jeśli chodzi o początek, jaki ja grałem, <clears throat> to grałem sobie druidem, aczkolwiek bardziej preferuję chyba sobie zagrać tutaj w ten sposób, gdyż wydaje mi się, że właśnie ten inżynier będzie sobie dawał radę. A wiadomo, że możemy go później ulepszyć pod Bloon Trapa i dzięki temu będziemy w stanie sobie ładnie zarabiać też jakiś tam kolejny przychód z obroną, powiedzmy. A wydaje mi się, że ten inżynier nam wystarczy na tyle, żebyśmy mogli sobie zakupić szybko farmy, bo jak wiadomo, farmienie. Może być to też trudne, gdyż ja będę pokonywał tak naprawdę niewielką ilością piątych tierów tego bossa, a przynajmniej będę się starał. Więc to może być dla mnie, powiedzmy, dość trudne zadanie. Nie mówię, że uda się go przejść, ale myślę, że warto sobie spróbować. Zwłaszcza, że tak jak mówię, dla mnie to jest mój pierwszy boss, którego ja gram. Oglądałem, jak inni robią bossy, aczkolwiek no wiadomo, wszyscy mają Monkey Knowledge, mają tak i takie różne inne ulepszenia, ja tego nie mam. No więc to jest dla mnie problematyczne, bo na przykład moje marketplace'y nie dają mi życia, więc też pomyślałem o tym, że helikopter tymi swoimi zrzutami, on chyba zrzuca żyćko, więc tym będę sobie starał się farmić, tylko jak widzicie, nie mam nawet odblokowanego tego helikoptera jeszcze, więc musimy na nim sobie nazbierać expa, więc wydaje mi się, że to będzie dość trudne zadanie, jeśli chodzi o pokonanie właśnie tego bossa. Aczkolwiek trzeba próbować. Wydaje mi się, że to może być dla was ciekawe, jako jaka właśnie osoba, która nie ma odblokowanego wszystkiego, która nie używa tych takich, powiedzmy, najlepszych taktyk, jakie są. Jak sobie właśnie ona radzi z bossem. I sobie postawimy ładnie już naszą pierwszą farmę. Oczywiście będę chciał sobie dokupić farmera. Kupmy sobie dwóch. Mógłbym sobie zrobić zrzuty takie, powiedzmy, w zamian za to, że nie mam tak tych odblokowanych piątych tierów, ale wydaje mi się, że nie jest to konieczne, zwłaszcza że to jest normalny poziom trudności, nie jest trudny. No więc możemy sobie na spokojnie grać bez tych cash dropów. Też podejrzewam, że dużo osób woli takie odcinki, gdzie tych pieniędzy nie mamy za dużo, gdzie tych pieniędzy musimy sobie sami tak jakby nazbierać. Sami musimy zainwestować w to, co chcemy. No mi się wydaje, że tutaj ten inżynier będzie sobie świetnie dał radę póki co. W razie co dostawimy mu ninja małpkę, bo ninja małpka i tak będzie grana. Aczkolwiek nie chcę stawiać też niczego za bardzo u góry, gdyż uważam, że właśnie fajnie by było, żeby ten Nie wiem, czy mi tam się tam wioska zmieści później. Żeby sobie ten inżynier ładnie później z Bluntrapa zbierał te pieniążki. Oczywiście wiem, że alchemika też można tam dostawić, żeby on sobie powiedzmy balony takie jak metalowe sobie pod dolną ścieżkę, żeby sobie zbijał. Aczkolwiek widziałem, że to na Dead Blunie się opłaca. Dread Bloon? Tak. Bo wtedy właśnie możemy sobie na spokojnie mamy więcej po prostu tych. Mamy więcej po prostu przed bossem mamy więcej metalowych balonów i wtedy to jest naprawdę opłacalne powiedzmy, a teraz tak powiedzmy jeszcze nie do końca. Tutaj chcemy sobie już na Bluntrapa nazbierać. Mógłbym oczywiście sprzedać tą farmę i go kupić, aczkolwiek nazbieramy sobie tak po prostu. Nie wydaje mi się, żeby to też było aż tak bardzo mocno konieczne, tylko oczywiście jeszcze nie mam tego drugiego ulepszenia, które pozwala mi Bluntrapa wystawić jak najdalej się da. I teraz on sobie będzie ładnie zbierał. To może być takie denerwujące czasami dla niektórych, jeżeli ktoś nie lubi właśnie tego dźwięku. Ale jest nam to konieczne. Będziemy sobie ulepszymy ninja, żeby w razie co już były, jak będą jakieś tam camo balony leciały, on powinien sobie z nimi radzić. Możemy sobie dostawić wioseczkę. Jak najniżej się tu da, jak najbliżej farmy. Da się zjechać jeszcze niżej. Tutaj będzie taki, wydaje mi się to najlepszy spot do farmienia. Większy promień na razie nam niepotrzebny, weźmy sobie to. I raczej podejrzewam, że powinienem farmy najpierw dostawiać. Nie wiem, czy nie zmieszczę tam farmy. Będziemy mieli 3 farmy tak naprawdę w zasięgu. A więc może to jednak nie jest najlepszy spot do farmienia. A zawsze jakaś tam zniżka już jest, niech sobie będzie. Musimy sobie oczywiście ładnie pozarabiać, żeby mieć pieniądze, żeby z tym naszym bossem sobie poradzić. Czy te farmy dalej mocniej ulepszymy? Jedną chyba możemy, nie jest to aż tak, powiedzmy, nie jest to aż tak bardzo... Znaczy możemy grać trochę bardziej greedy, nie jest powiedziane, że musimy tak szybko już pieniądze oszczędzać. To jest bardzo długa mapa, fajna dla mnie właśnie, że jest powiedzmy mapą łatwą, gdzie ten boss przelatuje kilka razy nawet koło tych samych wieżyczek, więc ja nie muszę się tak bardzo tym przejmować wszystkim. No i tak naprawdę możemy sobie dostawić farmera. On sobie stoi nawet tam. Niech sobie zarabia, za chwilę sobie dostawimy najwyżej jakieś tam marketplace'y i po prostu tyle. Na pewno chcemy się skupić. No tutaj będzie nam potrzebny powiedzmy ten alchemik. Możemy sobie tak zrobić, czemu by nie. Zawsze coś tam będzie sobie rzucał. To też możemy dać. Rebel to Gold też by było ok, ale powiedzmy, że nie jest aż tak bardzo wymagane dla nas. No i na pewno pierwszą rundę będziemy pokonywać sticky bombami. Wydaje mi się, że sticky bomby plus armata i powinno być ok. Jeszcze zostawię sobie jedną faremkę od marketplace i wydaje mi się, że powinno być ok. Że powinno nam wystarczyć mimo wszystko pieniędzy.
Aczkolwiek boss już się będzie pojawiał, więc nie wiem, czy to jest aż takie, powiedzmy, konieczne. No ale uznajmy, że pieniędzy nam wystarczy. Aczkolwiek to jeszcze 2000, o tym zapomniałem, że ten nasz... Mamy teraz 5000, więc może być trochę problematycznie, jeśli chodzi o zbieranie na tego. Boss się leczy, a no tak, bo alchemik, więc nie możemy grać alchemikiem. Zapominam o takim czymś. No a dzięki temu mamy na sticky bomby. Sticky bomby już są ok. Zagrajmy sobie armatą. No i właśnie te balony będą dla nas największym problemem, więc ja bym sobie tak rozstawił, powiedzmy, te armaty nasze. Delikatnie. Bo właśnie te balony są dla mnie największym problemem, jeśli o to chodzi. Te, które wypuszcza na nas boss. No ale tak jak widzicie, są powiedzmy pierwszą rundą, to nie ma aż takiego dużego problemu. Tutaj, żeby ogarniać sobie jeszcze takie zwykłe rundy, to możemy sobie zrobić tak. Wtedy dzięki temu te bomby będą, jeśli te nazbieramy na te za 2800, tak naprawdę to pozwoli nam zadbać o te balony, które na nas lecą. Jak widzicie, ja tracę życia i na razie nie mam jak sobie z tym poradzić, że tracę to życie. Aczkolwiek wydaje mi się, że już możemy iść sobie dalej w farmy. Te marketplace'y, żeby one sobie ładnie zarabiały. Nie wydaje mi się, żeby boss się przebił, no tutaj wiadomo, nic go tutaj nie bije. To jest problematyczne, ale teraz już powiedzmy, że zaczyna. Więc ten boss powinien szybko paść w miarę. No tutaj nam się nie przebiło. Oczywiście dopóki te z tymi zielonymi, moaby z tymi zielonymi otoczką nie znikną, to tak naprawdę bossa nie możemy bić. No ale pierwszy level udało się tam przejść, udało się nam go zaliczyć, a więc fajnie. No bo byśmy mogli sobie wrócić z tym naszym alchemikiem, póki nie mamy nawet tak. Póki nie mamy, wiadomo, póki nie mamy bossa, to możemy sobie alchemikiem grać. Ja weźmy sobie zdejmowanie camo, niech sobie będzie. Dzięki temu nasze armatki będą sobie mogły bić i chyba no tylko teraz sobie zbieramy na... To nam nic nie da, na to, za te 10 tysięcy. No mógłbym tego alchemika po prostu, mógłbym Bloon Trapa przestawić gdzieś tu, ale wtedy te zwykłe balony by się o niego nie rozbijały. A powiedzmy, że niech tak sobie będzie. Mamy, za chwilę sobie weźmiemy małpie miasteczko. To małpie miasteczko byłoby fajne do tego, jakbyśmy mieli paragon. Albo było można grać dartami, niestety tutaj nie można, więc nie wiem, czy to ulepszenie nam daje. To zwiększa nam generowanie gotówki, więc niech sobie będzie. Teraz odłożymy sobie na lepsze farmy. Bloon Trapik nam ładnie zarabia. Też nie jestem pewny, czy muszę go zbierać za każdym razem tam myszką latać, czy nie. Ja mógłbym dostawić bohatera, żeby sobie jakiś tam level bijał, zawsze coś tam będzie pomagał. I na przykład wiem, że niektórzy sprzedają na przykład Master Bombera, bo nie jest potrzebny i dzięki temu mogą sobie szybciej kupować farmy i tak dalej. Wydaje mi się, że to nie ma znaczenia jeszcze na tym poziomie trudności bossa, czyli kiedy to ten boss po prostu nie jest na tym ekspercie. W ogóle te ulepszenia powinny mieć też zakupione, mi się wydaje, na farmach, żeby sobie więcej zarabiać.
No i drugi tier. Ja bym sobie z nim radził raczej helikopterem. Raczej taki mam zamysł, znaczy helikopterem. Raczej bym chciał sobie z nim radzić samolotem. Aczkolwiek na to potrzeba trochę jednak pieniędzy. A to, co bym chciał, żeby było na pewno tutaj wioska. To jest taka, powiedzmy, nasza główna defensywa. Niech ona sobie tutaj będzie. Możemy ją sobie zrobić tak. I tak, niech będzie. Niech już sobie ładnie tutaj, powiedzmy, radzi. Niech ja tą te wszystkie małpeczki, żeby one widziały kamo. Więc ta łódka w sumie nam tutaj nie jest potrzebna. Możemy sobie ją sprzedać, niech sobie będzie. Teraz co ja bym chciał, to bym chciał właśnie sobie to wziąć sobie nasz samolot. Samolot to jedna z tych wieżyczek, które najbardziej lubię. Ona dzięki temu też będzie kamo widziała, że ma wioskę koło siebie. Będzie mogła sobie wszystko niszczyć. Będzie na pewno nam pomagała. Jeśli chodzi o ogarnianie, dwie rundy do bossa, a więc powiedzmy, że jest dość blisko. Na samolot jeszcze daleka droga do zakupu go, ale mamy już Master Bombera, Alchemika jeszcze możemy sprzedać. A raczej musimy, bo wiadomo, że runda przed bossem tak naprawdę możemy go sprzedać już, żeby go później nie leczyć, zakupić sobie tutaj widmo. No i na to chciałbym sobie nazbierać, aczkolwiek z tego co ja pamiętam, to ja w samolocie mam górną ścieżkę odblokowaną, więc takie drugie lotnisko też by było fajne, tylko że to drugie lotnisko nam się nie zmieści chyba w zasięgu wioski. No tutaj ciężko, jeśli o to chodzi. O, udało się. A więc zrobimy je pod dolne i sobie ładnie pod górne, w razie co sobie potem to ulepszymy. Nie wydaje mi się, że były jakieś większe problemy. Możemy sobie zabójcę mobów poulepszać, czemu by nie. Zawsze jakieś tam ten, tylko nie wiem, czy ta umiejętność leczy bossa, czy nie leczy, ale chyba nie leczy. Tylko teraz używanie jej było bez sensu, skoro za nas żadne balony nie przelatują. Teraz to naprawdę uderza w bossa, no i to temu bossowi tak naprawdę coś robi i to całkiem sporo. To, co dla mnie jest najgorsze, to to, że może mi się skończyć życie, tak jak mówiłem, jeśli nie ulepszę sobie tego, więc potrzebuję 15 tysięcy tego expa, żeby sobie móc to zakupić. A teraz już możemy chyba się skupić znowu na farmach i na spokojnie sobie będziemy radzić. Raczej ten boss już jest pokonany, kwestia tylko tego, że jest daleko od naszych małpek. Ale samolot, wiadomo, bije na całą mapę, więc fajnie, dokończmy go tymi naszymi spelkami i znowu mamy 15 rund do bossa. Ja się tak naprawdę powinienem skupić na farmach, na farmieniu jak najbardziej mógłbym sprzedać te samoloty, ale nie wydaje mi się też, żeby to było aż tak mocno konieczne. Ja spokojnie sobie, no wiecie co, sprzedajmy sobie to. Dzięki temu będziemy mogli sobie kupić farmy. Tą farmę, za chwilę sobie ulepszymy jeszcze tą farmę. Powinno być ok, BMB możemy sobie ładnie zestrzelić naszym spelkiem.
Czy tutaj no Monkey Police to mi nic nie da, bo ja go nie mogę jeszcze zbudować, ale mogę sobie pobudować właśnie te farmy. Czemu by nie? Im więcej farm, tym dla nas lepiej tak naprawdę. Więc ja sobie dostawię tych marketplace'ów. Póki nie możemy odblokować tego, to tak naprawdę będę farmił tym. No jeszcze mógłbym farmić druidem, aczkolwiek druid nie wiem, czy przywraca życie. Generuje gotówkę za każdą farmę pobliżu druida. Pnącza, a ten. A, aktywna umiejętność generuje życie. No tego druida możemy sobie zagrać. Też gdzieś tutaj przy wiosce, tylko żeby nam potem się lotnisko zmieściło. Możemy tutaj go zamiast alchemika sobie zagrać. I pójść sobie tutaj pod środek i tutaj z górą się to łączyło chyba? No nawet jak nie, to ja sobie zagram po prostu z górą, niech sobie będzie. Czas nam szybciutko leci, niech sobie leci. Ulepszmy sobie kolejną naszą farmę. I tak naprawdę możemy sobie odłożyć na naszego ducha lasu, aby sobie farmić, nie ten spelek, żeby sobie farmić żyćko. Póki ten helikopter się nie wyfarmi. Mógłbym też startlinka ustawić. I nawet zablokować go sobie, niech sobie będzie. A, odblokujmy mu to, niech ma, bo jak będę zbierać. Niech on sobie też wbija jakiegoś tam expo, bo też nam będzie potrzebny, jeśli o to chodzi. No my sobie na spokojnie nazbieramy teraz na tego naszego ducha lasu, na tego naszego druida, żebyśmy mogli sobie ładnie generować kaskę, a też on nam tutaj obronę świetną zapewni tak naprawdę. A przynajmniej tak mi się wydaje, że nawet na bossa będzie ok. No bo on jednak bije całą mapę. A więc to powinno być dla nas jak najbardziej użyteczne. Nie zwróciłem uwagi, czy generuje życie, ale na pewno miałem 100 coś. 160 coś, a już mam więcej, więc tym naprawdę tym druidem możemy sobie wygenerować całe nasze żyćko, jakie potrzebujemy. No i co, możemy się skupić na farmach tak naprawdę? Na farmach widzę, że mogę sobie to odblokować, bo akurat farmy mamy już wyekspione. Chyba że zbieramy 100 tysięcy, nie no, 100 tysięcy to jeszcze nie wyzbieramy. Więc możemy sobie dostawiać marketplace'ów po prostu. A nawet tych głównych rynków. Jak będzie nas stać na to, żeby sobie takie dostawiać. Wiadomo, im więcej gotówki, tym lepiej. Aha, jest limit małpek, czyli to jest maks, jaki mogę sobie farmić, bym musiał ewentualnie coś sprzedać. No ale 3 rundy do bossa to powiedzmy, że nie będziemy nic zmieniać. Na pewno będziemy chcieli dostawić sobie samolot, a więc będziemy musieli rundę przed bossem się wstrzymać, więc ja sobie wyłączę autostart. Będę sobie to po prostu klikał. I czym będziemy się chcieli bronić? Na pewno Moab Annihilator by nam się przydał. Jeśli chodzi o takie farmienie. A tak, rundę łączmy sobie, niech sobie leci. Muszę o tym pamiętać, żeby to przeklikiwać.
Umiejętność nam nowa doszła, więc nam się ten spelek przesunął. Dwie rundy do bossa. Czy ty będziesz leczył bossa? Mam nadzieję, że nie. Tutaj byśmy mogli sobie jeszcze kupić to, ale no tak naprawdę muszę sobie zaoszczędzić na to, żeby sobie samolot postawić. Ale jak wiemy, to samolot jest tam potrzebny do tego, żebyśmy sobie ładnie radzili. Chciałbym już postawić sobie piąty tier tego samolotu, żeby on nam tutaj powiedzmy ładnie zbijał, ale tak naprawdę ten helikopter nie będzie nam potrzebny. A niech sobie jeszcze będzie, niech sobie jeszcze te przebicia wbija, powiedzmy, niech sobie tego expa nabija. No też jest fajny, bo on zawsze jak ktoś ucieka, to może coś tam to powiedzmy znaleźć, ale też powiedzmy, że nasz samolot będzie na tyle dobry, że nie będziemy potrzebowali tego. Skoro jesteśmy w stanie tak naprawdę zarabiać sobie, znaczy odzyskiwać życia druidem, to helikopter nie jest nam potrzebny. A więc to takie małe niedopatrzenie, powiedzmy mała, mała niewiedza moja. A więc sprzedajemy to, zostawmy sobie nasz samolocik. I czy mnie będzie stać od razu na piąty tier? Nie będzie, bo ja nie mam expa na piąty tier. Wielki samolot. No i to będzie problematyczne. Sprzedajmy sobie te dwa. Lepszmy sobie to. Master Bombera też nie mogę. Mogę dostawić drugiego ninja, ewentualnie sniper. Sniper to by mogło być coś fajnego. Czego gdzieś sobie tam zmieszczę, żeby załóżmy sobie ze zniżki skorzystać. Tak, to zrobię sobie tak. I teraz pod górę, pod dół. Wydaje mi się, że tutaj Elite Defender będzie odpowiedni. No i co? No i zaczynamy tak naprawdę. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś tam mocno problematyczne. Weźmy to, moja myszka. Robimy tak, tylko że ja będę leczył bossa przez to, że on będzie odpalał sobie tą umiejętność. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo jeżeli wylatuje ten balon, to my tracimy HP i to może leczyć bossa. No właśnie, to minimalnie tam gdzieś leczy bossa. Ale powiedzmy, że to nie jest aż tak problematyczne. Mogę tak naprawdę nastawiać więcej snajperów i powinniśmy sobie poradzić. Niszczymy sobie wszystko, wrzućmy sobie też te. Dartling Gunnera mogę odblokować i sobie strzelać w bossa. Czemu by nie, zawsze jakiś tam powiedzmy będzie nas to wspomagać. No i wydaje mi się, że na spokojnie tego bossa, znaczy na spokojnie ten tier na pewno na spokojnie, nie wiem jak z czwartym, wiem, że na czwartym niektórzy grali paragonami. Ja takiej możliwości nie mam, a więc będę musiał grać po prostu tym, co mam. Aczkolwiek druidzi albo tax zone wydaje mi się ok. No i ten tier bossa pokonany, trzeci już. Zróbmy sobie, żeby ten Dartling Gunner sobie gdzieś tam strzelał, niech on sobie też zdobywa expa. No i tak naprawdę teraz nam ten samolot będzie sobie dawał świetnie radę. Możemy latającą fortecę odblokować. Więc to na następny tier na pewno będzie zbudowane. A i brakuje nam tego, żeby sobie paragon postawić. Nie wiem, czemu mi tutaj miga to, że od paragonu. Skoro nie mogę tego odblokować, bo no nie mam tyle expa jeszcze. No niech sobie będzie.
No to my musimy sobie na pewno zbierać żyćko. Byśmy mogli coś sprzedać, żeby zarabiać bardziej. Ewentualnie po prostu skupić się na tym, żeby sobie ulepszać, więc ja bym sobie tutaj może za 100 tysięcy postawił. O, i teraz te farmy będą naprawdę fajnie zarabiać. Za chwilę będziemy mogli ulepszać kolejne farmy. I powinno być ok. No jest jeszcze construction sobie. Jeszcze byśmy mogli zrobić właśnie pod ulepszanie wszystkiego tym. Pod ulepszanie jak się, ultra boostem. Albo po prostu tym boostem z inżyniera, żeby ulepszać naszą farmę. I powinniśmy to raczej robić, aczkolwiek skoro nie możemy mieć tak dużo powiedzmy tierów do farmienia, to powiedzmy, że my będziemy robić sobie to tak. No i właśnie, pytanie też, czy na przykład to się zalicza jako małpka, ale wątpię, żeby to właśnie było do tego. No tutaj będziemy sobie radzić, tak naprawdę ten inżynier już by może nie był na nas tak potrzebny, zamiast niego dostawienie sobie farmy byłoby pewnie fajniejszym pomysłem. Ja sobie tak zrobię. Ja tu stawiam sobie tutaj, niech sobie będzie, zrobię sobie tutaj po czwarty tier. Na nie będę sobie trzymał najwyżej, bo jak wiemy, teraz czwarty tier będą nam ładnie zarabiały. Dzięki temu, że mamy tamten piąty. Tutaj byśmy mogli to Monkey Police odblokować. Możemy Monkey Police odblokować. I tak naprawdę Monkey Police za 10 tysięcy możemy zbudować. Zbuduję tylko dlatego, że chcę sobie jednak więcej pofarmić. Większa ilość farm zawsze jest na propsie. Tam się nam jeszcze faremka ładnie zmieści. No i dzięki temu będziemy sobie ładnie zarabiać. A jak wiemy, o to chodzi, żebyśmy sobie ładnie zarabiali, bo będziemy potrzebowali jak najwięcej teraz piątych tierów, żeby się obronić. Na pewno tutaj będzie nam potrzebna latająca forteca. Na latającą fortecę na pewno sobie szybko nazbieramy. Nie ma co się tym martwić. Ładnie sobie zarabiamy, DDT lecą, ale też nie robią na nas jakiegoś większego wrażenia. Możemy sobie też używać skillków. One się fajnie odnawiają. Widzę, że tutaj granie pod skillki chyba jest opłacalne, bo bardzo szybko skillki lecą. Więc byśmy mogli zbudować jeszcze samolot sobie pod dół, tak naprawdę. Aczkolwiek ci snajperzy też sobie fajnie tutaj radzą. No, będziemy musieli na pewno sprzedawać farmy, jeśli chcemy pokonać bossa. Aczkolwiek nie wiem, czy ten tier jest konieczny, że potrzebujemy sprzedawać farmy, żeby go pokonać. Dartling Gunner nam się również lepsza, oczywiście odblokowanie Mada by było najlepsze. No a tego skillka też możemy sobie wziąć. Generujemy sobie żyćko, oczywiście tego żyćka już nam nie zabraknie, mamy go od groma tak naprawdę. No i jest boss. Na pewno odpalamy sobie skillki od razu. Wszystkie, czemu by nie. No ta ninja byłaby na pewno fajna, żeby sobie go ulepszyć. Tutaj mamy już zmaksowane. Więc tak naprawdę musimy czekać na to, co się wydarzy. Pamiętać o tym, żeby sobie skillków używać. Dartling Gunnera trzeba na pewno odblokować, żeby strzelał nam to, co leci. No i skillki przede wszystkim chyba, nie? To jeszcze możemy sobie zrobić piąty tier, żeby też nam coś tam pomógł zawsze.
No i ładnie tutaj sobie odpalamy wszystko, jak możemy. Trochę chaos, nie powiem, że nie. Ale tutaj chyba chaos jest, powiedzmy, wskazany. Inaczej się tego nie da zrobić, nie da się tego przejść. Jeśli nie ma takiego chaosu, po prostu no, musimy mieć bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo tak naprawdę damage'u, żeby takich bossów pokonywać. Teraz tam musimy gdzieś sobie celować. No ten celowanie tym Gatling Gunnerem też, powiedzmy, że nie jest takie idealne. Na pewno druid nam tutaj dużo też pomaga. Jestem ciekaw, co zbije najwięcej, jeśli o to chodzi. O, tam ucieka nam coś. Dobra, odpalamy sobie skillka. Kolejny raz, te skillki fajnie na pewno tutaj działają. I podpalamy go i tak naprawdę no teraz to już się uda pokonać tego, powiedzmy, czwarty tier. No jeśli chodzi o piąty tier, to już podejrzewam, że mogą być delikatne problemy. No ale zobaczymy, będziemy sobie najwyżej sprzedawać. Na pewno będziemy sprzedawać wszystkie farmy. To jest konieczne dla nas. Będziemy sobie pewnie dostawiać samoloty jakieś. Bo ten samolot czwarty tier mamy, więc zawsze coś tam pomoże, a widzę, że niedługo też nazbieramy sobie na piąty. No ale na Paragon no tam chyba potrzeba milion expa, więc wątpię, żeby to się udało. Z tego, co mi się wydaje. Jeszcze chwilkę, jeszcze powiedzmy jedną rundę i powinniśmy sobie tutaj móc odblokować. Jeszcze jednak nie. No, czekamy, aż się runda skończy. Wyższy poziom, więc również powinniśmy dostać expa tutaj. Owszem, możemy odblokować. No i gdzie Paragon jest? Co się pytam? Nie powinien się tutaj teraz pojawić nam właśnie Paragon milion expa i 900 tysięcy. No na zbieranie miliona expa będzie problematyczne, ale na pewno będzie to pierwszy Paragon, jaki będę chciał raczej zrobić. No pieniędzy mamy naprawdę dużo, więc sprzedaż tych wszystkich farm będzie dla nas konieczna, powiedzmy. Ja sobie oczywiście później wyłączę autostart i będziemy sobie mogli wszystko przygotować, więc widzimy się rundę przed bossem. No jesteśmy runda przed bossem, czekamy, aż się on pojawi, więc tak naprawdę możemy sobie posprzedawać teraz wszystkie farmy, bo więcej pieniędzy nam nie będzie potrzebnych. Co ciekawe, byłoby mnie stać na Paragon. Jeżeli tak powiedzmy sobie posprzedaję wszystko, to byłoby mnie stać na Paragon do samolotu, a więc farmienie powiedzmy, że nie było aż takie złe. Co na pewno bym chciał zbudować? Samolot, tylko nie mam dla niego miejsca, tak żeby był w zasięgu tej wioski. To jest dość problematyczne teraz dla mnie, aczkolwiek czy on musi być w zasięgu wioski? Raczej nie, bo to jest tylko samolot, który będzie powiedzmy dla nas pod skilla. No mamy tak, wiem, że Paragon byśmy mogli, no ale niestety nie mam expa, więc weźmiemy sobie tak, żeby sobie latał po środku, niech sobie będzie. Możemy dostawić sobie reaktor. Czemu by nie, zawsze wydaje mi się, że spoko na jakieś tam grupy balonów, które będą na nas leciały. Tutaj jeśli chodzi, no to nie mam zbyt dużo odblokowane. Tak zone by się przydał.
Także on na pewno dobre ulepszenie, tylko że nie mamy na niego jeszcze expa. Tutaj nam brakuje o dość dużo, powiedzmy, więc będzie trzeba to pofarmić. Glue Gunner, tylko że ja Glue Gunnera chyba nie mam pod środkowe drzewko, no właśnie, ja mam tylko podgórne. Ale podgórne też sobie go zrobimy, niech sobie będzie. Pod to środkowe też obok niby może stać. Ale to będzie tylko tak naprawdę jeszcze. No tutaj już na to nas nie stać. Aczkolwiek czwarty tier zawsze też powiedzmy coś da, zawsze to jest jakiś tam skill. No chcemy na pewno wydać powiedzmy sobie wszystkie pieniądze. Więcej armat bym sobie naustawiał. Może placement tych moich armat nie jest zbyt dobry. Powinienem się też na tym skupić, bo no tutaj też nie uda nam się na to nazbierać, więc musimy grać tym, co mamy. Myślałem też, czy nie zagrać większą ilością samolotów. Samoloty na pewno fajne. Byśmy mogli też niby postawić jakiegoś jeszcze jednego snajpera na przykład podgórne. Tylko wtedy byśmy musieli coś sprzedać. A co nam tak naprawdę nie jest potrzebne? Na pewno tylu gluganerów nam nie jest potrzebnych. No dobra, sprzedajmy sobie jedną armatę. Dzięki temu możemy dostawić sobie snajpera. Snajper nie będzie widział camo, ale to nie szkodzi, niech będzie sobie tak. No i co, tak naprawdę więcej nic nie zbudujemy. Trzeba grać skillami. Odblokujmy sobie to. I trzeba zobaczyć, jak to nam wyjdzie. Używamy oczywiście wszystkiego, co mamy, żeby jak najwięcej damage'u temu bossowi jednak zadawać. Bo oczywiście trzeba też się skupiać na tych innych balonach. Będę pamiętać, żeby rzucać najpierw skilla Gluganera, dopiero resztę. Ale powiem wam, że może być tutaj problematycznie, jeśli chodzi o zbicie tego bossa. Tak patrząc na to, jak nam to idzie. Jak ten boss szybko się przemieszcza. Tak naprawdę pieniędzy mamy jeszcze od groma. No więc jest to raczej boss właśnie, żeby zagrać Paragonem do czegoś. My niestety Paragonu nie mamy. Więc może być ciężko, żeby go pokonać, aczkolwiek to jest też długa mapa. Tylko trzeba też pamiętać, że boss nie jest zależny tylko od tego, jaka ta mapa powiedzmy długa jest. Tylko trzeba liczyć się też z tym, że mamy na pokonanie jego 20 rund. Ja już go pokonuję 3 rundy, a to jest dopiero trzeci, powiedzmy, trzeci pasek jego zdrowia. No ale staramy się jak możemy. Też ten boss jest coraz dalej. Może być problem, żeby pokonać jego tak naprawdę te jego balony, które on wysyła po tych czaszkach. No i też pytanie, czy teraz to leczenie bossa nam na pewno tak pomaga, powiedzmy sobie szczerze. Oj, coś czuję, że będą duże problemy, jeśli chodzi o pokonanie tego bossa. Na pewno no te wszystkie skille, jakie chcemy, to sobie gramy. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że nam się to udało zrobić.
Jest trochę chaotycznie, powiedzmy, naciskam to wszystko, co jest. No ale raczej nie ma szans, bo boss już jest na ostatniej prostej. Ale to na pewno jakieś tam fajne doświadczenie. 126 rund. Wydaje mi się, że jest to ok. Wątpię, żeby udało mi się coś jeszcze tutaj wykombinować, aczkolwiek się postaram. I jeśli mi się uda, to wam to pokażę. A jeśli nie, to dziękuję wam za uwagę. Przypomnę wam o lajku, żebyście polubili ten film, jeśli wam się podobał. O subskrypcji na kanale, żeby nic was nie ominęło. Oraz o komentarzu. Za dziś wam serdecznie dziękuję i do następnego. Cześć!